Najlepsze samochody, które kiedyś chciałbym mieć. Uwaga, zaczynamy! Jako pierwsze Audi! Bardzo mi się podoba to białe Audi, jest pewnie bardzo szybkie. Daj mi je na miejscu piątym. No, to bardzo fajny samochód mi wylosowało. Uwaga, następny to? Co to jest? Jakiś but! Ale śmieszne to jest! Chciałbym czymś takim się przejechać. Chciałbym mieć takiego buta, dam go na miejsce drugie. Ale zabawny samochód, nigdy takiego nie widziałem. Chyba nikt takiego nie ma. Wow, kolejny jakiś bardzo super samochód, ale nie jestem pewny, co to jest, jakiś Mercedes czy coś? Nie mam pojęcia, ale daj mi to na miejsce trzecie. To też jest bardzo super samochód, bardzo szybki. Uwaga, następny to Audi białe. Bardzo mi się też podoba. Kiedyś jeździłem już takim Audi, ale nie takim fajnym. To Audi będzie na miejscu czwartym. Wydaje mi się, że to jest Audi A7, ale nie jestem pewny. Uwaga, następny samochód. O, to nie mam pojęcia, co to jest, ale to jest chyba do ścigania na torze. To już jest bardzo szybkie, takie szybkie, że takim bym nie wiem, czy bym umiał jeździć. Uwaga, to będzie na miejscu szóstym. To jest jakiś super samochód, bardzo szybki. Uwaga, następny to, o, to taki duży, jakiś chyba ze Stanów Zjednoczonych, ale nie wiem.